Jak jŏ se zaśpiywōm w Zorzeckiej Dolinie.
Cześć, dzień dobry, witajcie. Kalendarium Pieśni Żywieckiej. Nowy projekt, nowe pieśni. I tak w pierwszym odcinku zaczynamy od pieśni ło Kłochaniu. Ten blok będzie prezentował różne modele miłości. Skupimy się na tych bardziej pozytywnych. Jako pierwsze dzisiaj weźmiemy sobie pieśń Wsyćkich chłopców kocha. Jest to pieśń o charakterze polanowym, bardzo pociągła, ładna, otwarta pieśń, która została zaśpiewana i przekazana innym pokoleniom przez panią Annę Dybczak z Pewli Wielkiej, która urodziła się w 1919 roku. Jest to pieśń kobiety do mężczyzn, delikatnie wyśmiewcza, ale poza tym zalotna. Wsyćkich chłopców kochaj, jednego nie idzie, bo jŏ sama nie wiem, w którym moim bydzie. I teraz przejdziemy sobie do poznania konkretnych dźwięków. Czyli najpierw zaśpiewam ja, potem wy powtórzycie fraza po frazie. Uwaga! Bez melizmatów, bez tekstu, same wysokości dźwięków. Uwaga. Na, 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 na. I razem. Na, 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 na. Druga część. Na, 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 na. Powtórzmy. Na, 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 na. Świetnie. I jakby powtórka jest bardzo podobna, tylko końcówka będzie inna. Czyli znowu. Na, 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 na. Powtórzmy. Na, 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 na. Super. I końcóweczka. Na, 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 na. I razem. Na, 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 na. Okej, mam nadzieję, że poznaliście dobrze, wysłyszeliście te wysokości dźwięków. Przejdziemy sobie teraz do tekstu. Czyli znowu fraza po frazie będziemy śpiewać z tekstem. Uwaga, gotowi? Ja pierwsza, wy powtarzacie. Wsyćkich chłopców Chłopców kochaj. I razem. Wsyćki chłopców kochaj. Dalej. Jednego nie idzie. Powtórzymy. Jednego nie idzie. Super. Druga część. Bo ja sama nie wiem. Powtórzymy. Bo ja sama nie wiem. I końcóweczka. W którym moim bydzie. I końcóweczkę powtórzymy. W którym moim bydzie. Okej. Tekst mamy. Mam nadzieję, że w miarę zrozumiały dla Was, ponieważ jest on wyraźnie w gwarze żywieckiej. I teraz przejdziemy sobie delikatnie do melizmatów. Jak poprzednio, tekst znajduje się obok mnie. Najpierw posłuchajcie, spróbujcie zaznaczyć sobie te momenty, w których coś dzieje się z moim głosem, czy on opada, czy wznosi się do góry. Zaznaczcie to sobie, wysłyszcie to po to, żeby to troszeczkę poczuć, bo to jest najważniejsze, dlatego, ponieważ potem robicie to właśnie bardzo naturalnie. A następnie ja zaznaczę Wam, jeśli nie uda się Wam tego dobrze wysłyszeć, tak żebyście mogli sobie to unaocznić i unausznić. Także zapraszam teraz z melizmatami. Będę śpiewać większymi frazami, podzielimy już to na dwie części. Uwaga! Syćki chłopców kochaj, jednego nie idzie, bo ja sama nie wiem, w którym moim bydzie. Oczywiście rozpędziłam się i zaśpiewałam całość, ale już teraz śpiewając razem z Wami podzielę to na pół. Więc uwaga, zaczynamy. Ja pierwsza pierwszą frazę i potem razem z Wami. Uwaga. Syćki chłopców kochaj, jednego nie idzie. I spróbujmy razem. I syćki chłopców kochaj, jednego nie idzie. Jak dobrze wysłyszeliście, pokazywałam też ręką. I przechodzimy do drugiej części. Bo ja sama nie wiem, w którym moim Będzie. Ten właśnie charakterystyczny dla polanowych pieśni zjazd w dół jest właśnie tutaj bardzo dobrze słyszalny. Mam nadzieję, że było to dla Was jasne. Jak nie, to cofnijcie sobie kilka sekund wcześniej. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. W związku z tym, że jest to pieśń o charakterze polanowym, czyli bardzo rozciągła pieśń, nie możemy zamknąć jej w ramach taktu i rytmu. Bardzo chciałabym, żebyście teraz zwrócili uwagę na dynamizm prowadzenia linii melodycznej. W jednym momencie będzie ona delikatnie przyspieszać, a w drugim momencie będzie ona zwalniać, a nawet zatrzymie się na niektórych dźwiękach. Zwróćcie na to uwagę, na te dźwięki ruchome i na te dźwięki stałe. Uwaga! Śpiewam całość, możecie śpiewać razem ze mną. Syćki chłopców kochaj, jednego nie idzie, bo ja sama nie wiem, w którym moim będzie. Juhuhuhu. Kolejną pieśnią, której Was dzisiaj nauczę, będzie pieśń Jasinecek Łoże. Jest to pieśń o tym, jak ona mówi, że go kocha, on wybiera inną i ona mu grozi, że będzie nieszczęśliwy. Pieśń tą podały mi Zofia i Józefa Sordyl z Korbielowa, które urodziły się w 1945 roku. Tak jak poprzednio, zaśpiewam Wam całą zwrotkę, abyście mogli usłyszeć, jak wygląda to w całości. Następnie zaprezentuję Wam dźwięki, a potem razem wspólnie ozdobimy tą melodię. Jasinecek łoże pod górecką łoże, jeszcze dzisiaj nie śniodą, jeszcze dzisiaj nie śniodą. Stoń ze ty, kochanie, zanieś mu śniodanie i noś nim nic nie godoj, i noś nim nic nie godoj. Jak zauważyliście, melodia złożona z dwóch jakby części wyraźnie oddzielonych od siebie. I tak przechodzimy do poznania wysokości dźwięków. Uwaga! Na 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 na. Spróbujmy razem. Na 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 na. I końcóweczka pierwszej części. Na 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 na. Na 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 I druga część. Ja pierwsza, wy powtarzacie. Na, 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 na. Razem. Na, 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 na. Dalej, ja pierwsza. Na, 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 na. I razem. Na, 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 na. I końcóweczka drugiej części. Na, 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 na. Na, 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 na. Ok? Spróbujemy jeszcze raz, bo nie jest to łatwa melodia. Uwaga, ja pierwsza, wy powtarzacie. Na, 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 na. I razem. Na, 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 na. Końcóweczka pierwszej. Na, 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 na. Powtórka. Na, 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 na. I druga część. Na, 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 na. Razem. Na, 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 na. Druga część. Na, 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 na. Jeszcze raz. Na, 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 na. I końcówka drugiej części. Na, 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 na. Powtórka. Na, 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 na. Jak już mamy określone wszystkie dźwięki, poznaliśmy ich wysokości, to możemy przejść do tekstu. I tak znowu ja zacznę, wy powtarzacie. Jasinecek łoże pod górecką łoże. Jeszcze raz. Jasinecek łoże pod górecką łoże. Końcóweczka pierwszej części. Jest dzisiaj nie śniodo. Jest dzisiaj nie śniodo. I przejdźmy do drugiej części. Wstoń ze ty, kochanie, zanieś mu śniodanie. Wstoń ze ty, kochanie, zanieś mu śniodanie. I końcówka.
Ino ś nim nic nie godoj. Powtórka. Ino ś nim nic nie godoj. Teraz posłuchajcie całość i spróbujcie na tekstach swoich zaznaczyć te ozdobniki, te glissanda, które gdzieś tam się pojawiają, czy to w dół, czy to w górę. Jasinecek łoże pod górecką łoże, jest dzisiaj nie śniodo. Jest dzisiaj nie śniodo. Wstoń ze ty, kochanie, zanieś mu śniodanie, jeno ś nim nic nie godoj. Jeno ś nim nic nie godoj. I zauważcie, sam początek. Jasinecek łoże pod górecką łoże. Możemy go zrobić na końcu, albo możemy go zrobić dwa razy, czyli wcześniej też. Jasinecek łoże pod górecką łoże. Albo możemy wybrać jeden z dwóch wariantów. Druga część. Jest dzisiaj nie śniodo, jest dzisiaj nie śniodo. Znowu mamy powtórkę tego samego melismatu. Możemy go zrobić za każdym razem, a możemy zrobić tylko za pierwszym albo tylko za drugim. Wstoń ze ty, kochanie, wstoń ze ty, kochanie. Tutaj mamy melizmat. Zanieś mu śniadanie. Powtórzony. I końcówka. Ino ś nim nic nie godo. I tu mamy dwa. Ino ś nim nic nie godoj. Serdecznie Wam dziękuję za dzisiejsze zajęcia i zapraszam już do następnych, które będą niebawem. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał Akademii Folkloru na YouTubie i obserwujcie mojego fanpage'a Akademii Folkloru po to, aby dowiedzieć się o kolejnych zajęciach online. Kalendarium Pieśni Żywieckiej w sieci. Serdecznie zapraszam i pozdrawiam. Brygida Sordyl.
Usłyszysz mnie, Jasiu, nale mnie nie poznos. Usłyszysz mnie, Jasiu, nale mnie nie poznos.